Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pooceniamy wasze wyspy na serwerze kidowice.pl. Tak, dokładnie, z tym, że nie ocenimy niestety wszystkich wysp, bo tych wysp tam naprawdę jest strasznie dużo. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie tylko i wyłącznie wyspy topki serwerowe, czyli 14 osób, które zaliczyło się do tej topki, mają najlepsze wyspy, no bo te wyspy uważam, że najlepiej jest oceniać, aczkolwiek będziemy oceniać również inne wyspy na następnych odcinkach. Niestety nie jestem w stanie sprawdzić wszystkich wysp, bo jest was bardzo dużo, dlatego musimy to jakoś wyegzekwować, dlatego na Discordzie powstał specjalny kanał premium dla osób, które mają kupionego VIP-a, SVIP-a albo KitKoxa na serwerze kidowice.pl, więc możecie wbić na Kidowice, kupić sobie właśnie jakąś z tych rang, żeby mieć właśnie dostęp na Discordzie do tego właśnie miejsca, a tam będziecie mogli podać swój nick na czacie, żebym mógł wejść na waszą wyspę i to właśnie na te wyspy tych, no, uprzywilejowanych osób po prostu wejdę, bo niestety nie jestem w stanie wejść na każdą wyspę, więc jak chcecie, żeby sprawdził waszą wyspę, no to po prostu, no niestety będzie trzeba kupić tego VIP-a, jakiegoś najtańszego, cokolwiek, po prostu cokolwiek, co wam da dostęp do tego Discorda i będziecie mogli tam wtedy podesłać swój nick i waszą wyspę sprawdzę. Bardzo przepraszam, że tak musimy robić, ale po prostu jest was za dużo. Nie byłbym w stanie sprawdzić waszych wysp. Myślę, że wasze wyspy jak już będziemy sprawdzać może na live'ach czy coś takiego, no bo inaczej to się tego nie da zrobić. W każdym razie zostawcie łapkę w górę, zapraszam was do oglądania i nie przeciągam, ponieważ jest co oglądać w tym filmie. Trzymajcie się, miłego oglądania. Pozdro. A więc przechodzimy, widzowie, do ocenienia pierwszej wyspy. Oczywiście wchodzimy na East Topka, ponieważ dzisiaj, tak jak powiedziałem, ocenimy tylko i wyłącznie topkę, czyli 14 osób, które są w totalnej topce na serwerze kidowice.pl. Ocenimy każdą wyspę od 0 do 10 i zapiszemy to w książce i wyspa, która będzie miała najlepszą ocenę, no wygra sobie klucz. I damy klucz im po prostu.
Klucz? Do czego jest klucz?
Damy klucz taki, który, no klucz do otwierania skrzynki na przykład, żeby sobie otworzyli mega skrzynkę.
O.
Możemy zrobić coś takiego, że pierwsze 3 miejsca dostaną, więc zróbmy, że pierwsze miejsce dostanie mega klucz, drugie miejsce dostanie super klucz, a ostatnie dostanie, no nie, bo pierwsze miejsce dostanie mega klucz, drugie miejsce super klucz, a trzecie dostanie AF klucz.
Aha, bo trzecie, no tak.
A więc uwaga, mamy tutaj te wyspy, może zacznijmy tak, nie idźmy od początku, bo skoro to jest jakby numer 1 wyspa, to prawdopodobnie będzie najlepsza. Pójdźmy od końca, czyli Kartofelek 777. Dobra, a więc mamy pierwszą wyspę i to jest wyspa Kartofelek 777. Wygląda następująco i widzę, że jest strasznie dużo netherite'u, strasznie dużo złota i strasznie dużo diamentów.
Ale fajnie.
No Ej, dobra, jeżeli tu jest tyle tego, a to jest najbiedniejsza z jakby najlepszych wysp, coś takiego, w sensie no to tamte będą potężne, tak.
To tamte będą potężne.
No jak oceniasz tą wyspę?
Ale no fajnie, bo są koniki i lamy.
Mhm. Okej.
No fajna, ale mogło być tak jakoś nienaturalnie.
O, patrz, jaki magazyn ma. Ty, tu ktoś jest. A nie, dobra, to jest netherite block.
Tak nienaturalnie, tak wiesz.
Mhm.
Sztucznie jakby. Wiesz, co mi chodzi?
Nie ma tak ładnie zrobione, tak? Jest po prostu tak.
Że nie ma żadnych roślin oprócz tych bambusów.
Aha. Rozumiem.
Ale jest spoko.
No ja powiem tak, no wyspa taka, no bardzo chaotyczna. Aczkolwiek całkiem fajne, podoba mi się to, że jest ten mob grinder zrobiony ze złota.
Ile dajesz?
Odbija mi się po obiedzie. Ile ja bym dał tutaj? No ja bym tutaj, no nie, no to nie jest jakaś mega dobra wyspa. No jeśli chodzi o zbudowanie, no to tutaj nie ma za dużo zrobione, więc ja no tutaj kartofelek 777, no ja bym tutaj dał ocenę tak, no takie 3 na 10, no. Na razie 3 na 10, bo tutaj no nie ma nic takiego nadzwyczajnego, co by jakichś ładnych budowli, no po prostu są jakby, to nawet takie niedokończone, nie wiadomo co to jest, nie wiadomo co to będzie, ale chyba jakiś też mob grinder czy coś tego typu z netherite'u.
No.
No zobaczymy, na dany moment 3 na 10, no nie jest to najlepsza wyspa, lećmy dalej. Dobrze, a więc mamy kolejną wyspę, tym razem od Młody Kaniewski. Jest to wyspa gracza, który jest na miejscu 13 z topki, ponieważ w topce jest 14 osób, jak dobrze pamiętam. To jest na miejscu 13. No i co? No i co my tu mamy?
Ale fajnie, bo jest więcej zieleni.
Mamy tron jakiś, patrz.
Tron.
Tron Młody Kaniewski, tron Młody Kaniewski. Jakby to był tron Tost, to może bym dał lepszą ocenę, ale tron Młody Kaniewski, no. A to za wieża, co to?
Nie wiem.
Czekaj, jak ja tu wejdę w to...
Idź na górę.
Czekaj, jestem ciekaw, czy ma coś w nederze. Nie, totalnie nic nie ma. O kurczę, co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia? Jak wrócić stąd w ogóle?
No, mamy lipę.
O nie, dobra, musimy się cofnąć z powrotem w ten sposób. O, dobra, dało radę. Jesteśmy...
Ale fajny domek.
A to co to jest za ściana? O, czekaj, tu jest zejście na dół do magazynu.
No, uuu.
O, wow.
O.
No dobra, no jakoś to nie najgorsze, no ale...
No, lepsze niż tamten, na pewno.
Lepsze niż tamto, no ja bym tutaj tak dał... Ale nie bardzo.
O! To jest pies?
Jest pies. 4 na 10?
4 na 10. <laughs>
Może być. Młody Kaniewski 4 na 10. No póki co wyspy nie są jakieś wybitne, ale...
No, nie możemy dawać takich wysokich, bo później musimy dać jakieś wysokie tamtym lepszym, więc...
No tak. Alixeryryry Afryky. Gdzie my są uwięzieni? Halo!
Na którym to jest miejscu?
Czekaj, muszę stąd wyjść, zabuduję mu to tutaj. Gdzie my jesteśmy teraz? Uwaga, co to tutaj się wyprawia? O nie no, co to jest za wyspa w ogóle?
Ej, zobacz, co ma w skrzynce.
Kobla. Tylko kobla? Tutaj nic. No Netherite ma 1984, dlatego tutaj jakby ta wartość tej wyspy jest taka duża, ale...
Nie podoba mi się. Nic nie ma takiego, żadnego domku, żadnego niczego.
Tu nic nie ma, no. No nie no. Jaki miał nick?
Nie wiem.
Alixeryryry Afryky 1 na 10. No niestety, tutaj wyższej nie można dać noty, bo tutaj na tej wyspie totalnie nie ma nic, tylko i wyłącznie jest netherite, co domyślam się, że możliwe, że może ten ktoś ma Kit Coxa czy coś i po prostu tego netherite'u dużo zdobył.
No.
Nie wiem. W każdym razie ta wyspa, no nie najlepsza, lecimy do następnej wyspy. Dobrze, a więc mamy kolejną wyspę, pojawiło nas w tym miejscu.
Uuu.
O, dobra, tu się zaczyna...
Ej, to jest fajne.
Ej, dobra, okej. Dobra, tu jest już grubo. Tu... Patrz, to jest nawet jego głowa. Ja kojarzę tego skina. Dobra, zobaczmy tak, zobaczmy, tu mamy mob grinder, mamy skrzynki, które są pewnie wypchane po brzegi.
Zobacz.
Dobra, tu.
Płyty.
Tu, czy coś jest? O, aż mi laguje, musi to serwer wczytać, no ale dobra, w skrzynkach jakieś tam ma rzeczy. Tutaj drzewka mu rosną elegancko, jest pole do jedzenia, okej, zobaczmy tak.
Na górze, zobacz.
Czekaj, czekaj, tu jeszcze tak, tu jest... O nie, enchant to nie powinien być, tu powinien być na środku, bo tam chyba nie działa dobrze. Dobra, jest głowa moja, jest głowa Dave'a, tutaj mamy jakieś ule.
No ale nie ma naszych wszystkich, więc...
No to już, wiesz, możesz zaniżyć ocenę. No dobra, tu mamy podwójny mob grinder, to jest fajne i na górze... O, aż mnie cofło. Na górze totalnie... A nie, jest!
Nie, jest coś.
Jest tu coś, dobra, mamy tak, Ej, dobra, mamy villagerów. Dobra, tutaj mamy to. Czy tu jest gdzieś mending? Jak jest mending, to ma zawyżoną ocenę.
Co to? To jest coś trudnego?
Naprawa, o, nie ma ten, no takie, wiesz, dosyć rzadkie.
Zobacz ten domek też.
Co to jest za wieża? Dobra, tu jest ziomuś.
Fajnie dosyć.
No takie...
Jakby no zwyczajne, ale fajne.
Ale wyspa najlepsza z wszystkich póki co i szczerze dałbym tutaj taką ocenę.
Tak.
Ja nie wiem, jakiego miał nick, nazwijmy go po prostu player.
<laughs> 2, 3, 3, 6, 0, 5, 7, 8, 0.
Nie, już nie chcę mi się pisać tych cyfr, bo on miał strasznie długi nick, to nieważne, po prostu nazwijmy go player.
Chyba dobrze.
Player, no ja bym tutaj dał ocenę taką 5?
5. 5 albo 6.
Ja bym dał nawet 6, ja bym dał nawet 6, bo tu naprawdę zaskoczył mnie, jest fajne rzeczy są zrobione.
6, no 6, bo fajnie, fajne, no.
Póki co najlepsza wyspa, mi się podoba, więc wydaje mi się, że git.
Mi się też podoba, no.
Aczkolwiek, no można tu jeszcze nad kilkoma rzeczami popracować, ale szóstka myślę, że jak najbardziej zasłużona, fajne.
Jest fajnie.
Dobra, lecimy do następnej wyspy. Dobra, więc mamy kolejną wyspę. W tym momencie jest to wyspa, uwaga, czyja to była wyspa? To była wyspa Rysiek.
Rysiek, Rysiek.
Wyspa Ryśka, o, troszkę mi tutaj laguje, troszkę się wczytuje ta cała wyspa.
Ej,
No tak, tu ma taką kupę bogactwa.
podoba mi się, bo...
To jest oszukane w środku. A, dobra. Myślałem, że to są diamenty, a to jest żelazo w środku. No dobra, ale i tak git.
Ale podoba się mi, że dla żółwia są takie zagrody.
Co tu się wyprawia? Czekaj, czekaj, bo mnie tutaj cofa lekko. Mam jakieś problemy z internetem. No.
Te zwierzęta są fajne, że tam jest ta zagroda. No patrz, dla pandy nawet są.
Zagroda dla zwierząt, fajna sprawa. Patrz, tu ma nawet te, jak to się nazywa, spawnery dla owiec.
A co dodaję?
No, wow, to jest wieża spalionowa, taką podobną zrobił. My mamy tam podobną na ten. Ej, dobra, cofam je strasznie. Jaki my tu mamy internet?
Nie wiem.
Nie, coś mnie tu cofa.
Ale fajne mega jest.
Dobra, są tu nasze główki. Ja pamiętam tą wyspę, ja na niej byłem już raz. Pamiętam teraz już. A, poczekaj. Dobra, a więc tak, na czym stanęło z tą wyspą, bo ja już nie pamiętam. Ocenialiśmy tutaj, że zwierzęta, że fajne ma te zwierzęta.
Mhm, tak. A pod tym coś jest chyba, nie?
Pod tym gdzie?
No tu, zejdź na bok.
A to, no magazyn jakiś taki, tu shulker boxy.
Aha, nie. A, dobra, myślałam.
Uuu, sporo ciekawych rzeczy, masa skrzyń. No okej, o, tu jest do netheru zejście. No dobra, a jak oceniasz tą wyspę?
Fajnie to wygląda. No, takie...
Powiem tak, fajne, ale tu jest mało rzeczy. Tu nie jest dużo.
Tak.
Można by było więcej zrobić.
Może też 6? Jak tamto?
Myślisz, że możemy dać 6? No dobra.
Albo... No...
Rysiek w takim razie dostaje również 6. Będziemy musieli na końcu zdecydować, który z nich będzie miał w takim razie lepszą. Chyba że trafi się ktoś lepszy.
Mhm.
Dobra, zobaczmy i stopka znowu.
O, no już nam się zmieniła topka. Adasiek, go nie sprawdzaliśmy. Is visit Adasiek. Jaki on miał nick? Adasiek 1, 2, 3, podłoga 4. 1, 2, 3, podłoga 4. Dobra, kolejna wyspa Adaśka. O, patrz!
O!
Ty, ale twojej głowy nie ma tylko.
Czemu nie ma mojej głowy?
No <laughs> jeszcze nie zbudował pewnie. O nie, no to możesz to zaniżyć grubo. No tutaj, no nie, no tu są same głowy tak naprawdę, nie?
No.
Same głowy, w tym nawet nie ma twojej.
No właśnie, coś tutaj nie gra.
Magazyn ciekawy, magazyn ciekawy. To mi się podoba nawet. Ja wejdę sobie do środka. Magazyn fajny. Magazyn mi się podoba, no ale tu niewiele ma, no niewiele rzeczy jest, nie?
No, może być. Mało rzeczy, no, no.
No nie no, tutaj w tym momencie Adasiek, no ja bym tutaj ocenił na takie 4 na 10.
No, może być szczery, no. Nie ma mojej głowy. Czekam.
Mam nadzieję, że zbuduję. Dobra, i stopka. A. Ci sprawdzeni. Kolo 1, 2, 2, 3.
Kolo.
Is visit kolo 1, 2, 2, 3. Okej.
Uuu.
Dobra, oni nas nie widzą na szczęście, ale zabrałem im itemy jakieś chyba. Muszę im to wyrzucić. O nie, wyrzuciłem mi tą książkę.
Oni to wszystko wiedzą, jak to wyrzucasz?
No nie, znaczy mogliby zabrać mi tą książkę, ale ja tej książki nie chcę im oddawać.
O, czekaj!
Dobra, on mnie nie widzi, wiesz, bo ja jestem na waniszu.
Ale czekaj.
Co? On ma rajda tutaj jakiegoś. A tam są.
Chciałabym zauważyć, że w ręce ma arbuza, więc plusik.
Okej.
Plusik, bo arbuzy są najlepsze.
<laughs> No dobra, ale oceniamy wyspę, nie to co ma w ręce.
No dobra, ale to też się liczy, tak?
No dobra, dobra, rozumiem. Dobra, tutaj, tu ma rajd rozpoczęty, nie wiem, o co tutaj chodzi i nie wiem, o co chodzi z tym, no to jest jakby trochę, tak, no trochę takie niepotrzebne, ale dobra, w tym miejscu, kurczę, straszny chaos, straszny chaos na tej wyspie i tak za bardzo nie, mało rzeczy i nie jest to takie poukładane.
Basen? Wygląda jak basen. Mało rzeczy jest. A co, wejdź tam na górę.
No tu jest mob grinder po prostu. No i tu jest zresztą wyjście, o nie, tu musisz mieć to zamknięte, bo tu masz jasno i ci się nie będą respić chyba. Chociaż respi się coś, no dobra. Nie wiem, w każdym razie, no nie, no tutaj w tym przypadku, czyje to było? Kolo 1, 2, 2, 3, no ja tu dałbym takie, no 3 na 10, no.
Kolo. Co? 3,5. 3,5.
No dobra, no to może być za arbuza, no ale to i tak niewiele zmienia, bo i tak gościu, no nie wygra tego odcinka na pewno.
Z 3,5.
Dobra, i stopka, i sprawdzamy kolejną osobę. W tym momencie Bunia 385.
Bunia.
Is visit Bunia. Jak? Bunia 385?
Bunia.
Tak.
Dobra, mamy kolejną wyspę, Bunia 385, okej, mamy tutaj budynek, na górze enchant, tutaj jeszcze wyżej mamy bloki, no to podnosi wartość wyspy, takie coś, no.
Co to? Aha, dobra.
Mamy trzcinę cukrową, mamy owce, mamy takie, no ale też prosta wyspa, nic nadzwyczajnego.
Psy, no, tak.
Zobaczcie środek jeszcze tego budynku. Uuu, a nie, to jest jakiś spawner, to jest tak, żeby moby bić.
Słabo.
No niestety, Bunia, ja bym tutaj ocenił Bunię na, no tak,
Średnio. 3.
no 3 na 10, no to nie możemy tego wyżej, bo tu za bardzo niewiele jest. Oczywiście nie mówimy, że wyspa jest zła, po prostu możecie sobie grać, jak wam się dobrze gra, to oczywiście bardzo fajnie, ale tu chodzi o to, żeby jednak wyegzekwować osobę, która ma najładniejszą wyspę.
Ja bym czegoś takiego nie zrobiła, więc.
No właśnie, więc co ty tam wiesz, co ty się znasz? Sado Gaming ty, dobra. Is visit Sado Gaming ty. Ty. O, jest. Dobra, mamy o nie, tu jeszcze większy chaos jest. Tu jeszcze większy chaos. Co tu się wyprawia?
No, trochę tak.
Tu jest chaosik, tu ten, no ale ja wiem na pewno, że zobaczymy dzisiaj jeszcze wyspy, które będą naprawdę piękne. Dlatego tutaj oceny te są naprawdę adekwatne, bo ja mniej więcej wiem, jakie są w topce, nie? Te wyspy.
No, tak.
Straszny chaos.
No.
Straszny chaos, nie wiadomo co to za magazyn jest, dziwny taki, chociaż to... A nie, tam są leje, to są leje, to są leje, to jest po to, żeby z leja do leja szło i żeby tu się zbierały jakieś rzeczy.
Są schody takie. No, to jest może i fajne, ale i tak.
Oj, patrz, i zbiera się. Widzisz?
No, ale i tak mało rzeczy. Znaczy dużo, ale to jest wszystko takie niepoukładane.
No, straszny chaos również, więc ja tutaj w tym momencie to jest wyspa Sado Gaming, więc dajmy
Ale jakby.
Sado Gaming. Co tu się u mnie wyprawia?
Ale ja bym dała mniej niż 3, bo patrz, Bunia miała lepiej, nie?
Sado Gaming. Tak, Bunia miała lepsze, więc 2 na 10. Dałbym, no, bo nie, na pewno nie wyżej.
No.
Dobra, i stopka. Pimpek i 5 dwójek.
Pipempek, <laughs> pimpek.
Is visit Pimpek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Okej, okej, okej.
U.
Tu się zaczyna ciekawie, tu się zaczyna ciekawie.
Ej, to jest fajnie, to jest coś.
Szkoda, że ciemno jest. Ale wow, ile kur! Ile kur! Dobra, tu mamy blok z netherite'u, w środku on jest pusty? Czy pełny?
Sprawdź.
Pełny, pełny, okej, dobra, czyli w środku też coś jest, okej. Zobaczmy w takim razie tutaj. No też lekki chaos, ale mniejszy, no.
Fajnie. Ale jest lepiej.
Są tu jakieś takie biomy porobione, tutaj jest jakiś budynek, nie wiem, czy to jest dom jego, czy to jest też spawner, to jest chyba spawner, o nie, tam jest woda jakaś, to będzie spawner, tak, to są spawnery.
Nie wiem.
No dobra, no czyli krótko mówiąc, no wyspa taka funkcjonalna, ale dalej troszkę chaos.
Tak.
Ja bym tutaj, prawda, pimpka, pimpek, 2, 2, 2, 2, 2, oceniłbym go tak no na takie...
2,5 może?
Nie no, dałbym te 3, dałbym te 3 na 10.
3? 3. 3, no.
No, bo jednak na początku zrobiło to jakieś wrażenie. Dobra, i stopka, i zobaczmy następną osobę, to jest XX Domino OOO.
O.
Dobra. Is visit XXX Domino.
I. X, X. Nie, nie, nie! X duże jedno.
Ale to nie ma znaczenia. O, O, O. Okej, mamy.
Aha.
Okej. O, jest głowa moja. O, ja tu nawet podpis dałem. Ja już tu kiedyś musiałem być. Szef tost.
Szef tost.
Szef żabka.
Szef żabka.
Dobra, chociaż, a to nie wiem, czy to deyv dał, bo kurczę, nie pamiętam, czy ja to dawałem, ale możliwe, że ja to dawałem. Dobra, no w każdym razie mamy takie budynki. No jest to tak pusto, ale ładnie, ale ładnie.
No pusto właśnie, no ale ładnie, jakby...
No ja uważam, że 4 na 10 tutaj.
Mhm, takie 4, no.
O, tu ma fajne to ma zrobione, że to jest tak jakby w takim budynku zrobione, to jest git, to mi się podoba nawet.
Tak.
O, tu leżało, oddaję. Dobra, zróbmy tak. Tak. Dobra, i teraz, no tu ma fajny ma spawn, że jak się tu ktoś pojawi, to jest w fajnym miejscu się pojawia, to jest fajne.
Mhm. Może nawet 4,5 byśmy dali.
No ja myślę, że możemy nawet 5 dać.
No, dajmy już to 5. Tak, 5.
Jaki on miał nick?
X, X, I, I, X, X, Domino, O, O, O.
Domino, O, O, O. I dałem takie 5 na 10, dobra. Lecimy do następnego i stopka. I zobaczmy kolejne. Dobra, mamy top 4 teraz. To są najlepsze wyspy.
Uuu.
Dobra, podłoga z SIP.
Już się robi ciekawie.
Is visit, podłoga z SIP. I teraz tak. Mi się wydaje, że to jest najładniejsza wyspa, jaką zobaczymy, naprawdę. Ja już wiedziałem o tej wyspie. Ta wyspa się pojawiła u mnie nawet na trailerze tego serwera.
To jest dopiero czwarta.
Wow, dobra, tu są jeszcze jakieś...
Ej!
Nie no, ta wyspa jest zdecydowanie najpiękniejsza.
Dobra, to już jest powalone.
To jest...
McDonald!
Jest McDonald's, jest McDonald's.
McDonald! Boże!
Jest zdecydowanie najpiękniejsza ta wyspa póki co. No i nie ma szans, żeby tu inaczej ocenić, jak po prostu póki co. To jest podłoga z SIP. Dajmy z zapleczem 9 na 10.
Tak.
Bo może akurat któraś z następnych wysp nas uwiedzie bardziej, ale póki co to jest najlepsza, najlepsza wyspa.
No. Mhm. Ale zobacz ten domek. Nie bardzo ciekawi.
Ten domek w środku.
Tak.
Dobra, wejdźmy do środka. Pyk, pyk.
Coś jest.
Tu wchodzimy. No nie, to są różne jakieś takie, tu nie wiadomo co, to jest chyba jakiś taki barek. No w środku pusty dom, nie?
Ale i tak ładny bardzo.
Niewyposażony. Tutaj pod schodami nic tu nie ma, dobra. No taki pusty dom, niewyposażony, ale jest, ale jest, ale jest.
Ale jest.
O, tu z shulker boxów ma ten.
Może będzie robił dopiero.
Może, chyba to jest chyba dziewczyna, tak mi się wydaje.
Albo robiła.
Więc no... No wyspa póki co najlepsza.
No, po prostu dziewczyny umią.
Wyspa póki co najlepsza. Dobra, i stopka, i sprawdźmy kolejną w takim razie. Teraz mamy podpowiedz. Is visit, podpowiedz. No to też jest mocna wyspa, pamiętam. Aczkolwiek nie jest aż tak mocna jak poprzednia.
Mhm.
Ta wyspa jest mocna w tym, że oni mają fajny ten budynek i w środku mają fajne to, że tutaj trzymają ten netherite w takim czymś.
Tak.
I oni mają naprawdę tego netherite'u ogromną ilość. Wcześniej mieli to tutaj w tych narożnikach i to moim zdaniem lepiej wyglądało, ale widzę, że oni to jakby skumulowali w mniejsze te, tak mi się wydaje. A tutaj mają jakieś swoje rzeczy. Co to za miecz? O, nawet fajny miecz, nawet fajny miecz.
Mhm. Ale trochę zabałaganione. Trochę...
Trochę, to nie jest najładniejsza wyspa, no. Tu trzeba troszkę popracować, więc tutaj, no, zróbmy tak, że napiszemy podpowiedz, no takie, no 7 na 10, jest tak, ten.
Tak, tam to było ładniejsze. 7.
Dobra, i stopka, i sprawdźmy w takim razie Kokoseku 1133. Is visit Kokoseku 1
Nie wiem, co jest dalej.
Kokoseku 1133. Dobra, 1133. O nie, jeszcze dopisałem sobie jakoś. O, dobra. Okej, tu strasznie dużo podpisów ludzi różnych.
O!
Kogo tu mamy?
Arbuzy.
Gimon, Gimon, Domi jestem, Kokoseku, Agent i X, no, i jeszcze wiele innych osób.
Arbuzy tam są.
Tu Arbuz Patryk podpisał. No dobra, no są naprawdę fajne rzeczy. Nie wiem, czy ja tu gdzieś jestem, ale nie widzę, żebym ja tu gdzieś był.
Fajnie, fajnie.
Możliwe, że... A, tu jestem, dobra, ja tu jestem. Tu podpisałem się ja, tu podpisał się Dave. No git, git, no jakby wyspa nie jest zła.
Ale...
Fajna nawet.
No, fajna, ale jednak...
To jest Gimon Gimon! To jest wyspa chyba ich wspólna. Gimon Gimon razem z jakimś tym innym, tym Kokosekiem.
To jest Spider-Man chyba robiony jakiś. Co to jest?
Mhm, tak, Spidermana tu robią.
Ale jednak tamta mi się bardziej podobała, bo taka jakby nowoczesna, taka prawdziwa.
Tak, ale Kokoseku 1133 8.
8.
To na pewno było lepsze niż ta od podpowiedz, ale nie aż tak.
Tak, na pewno.
Dobra, is, topka i w tym momencie mamy numer 1. Super tma.
Jestem mega ciekawa tego.
Is visit super tma. Okej, jesteśmy w ciemnicach. To jest najbogatsza wyspa na serwerze.
No, jestem tylko ciekawa bardzo.
Powiedziałoby się, że najlepsza. Więc uwaga, sprawdźmy, czy faktycznie będzie taka Jak stąd wyjść? <laughs> Dobra, wyszliśmy. Pyk, pyk. Dobra.
Dobra.
I zobaczmy w takim razie tą wyspę. Łup. To jest dom Paliona z Palionowa. Tak to wygląda.
Okej.
Tu są głowy.
Taki prostokąt ma?
No, ma taki prostokąt. Tam są nasze główki, widzę. O, jest dobrze dobrany, moje kolory. Dobra, tu jakiś parkour.
Fajnie, fajnie.
Fajna wyspa. Nie dziwię się, że jest najbogatsza, bo tam widzę już, ile jest tego netherite'u.
Mhm.
To jest po 50 tysięcy na przykład.
No to dużo.
Więc ogromne ilości. Ale to nie jest lepsza wyspa niż od Zip.
Też tak myślę.
Zip zrobiła zdecydowanie lepszą. I po prostu tą wyspę oceniłbym na...
No. Też mogło być trochę bardziej poukładane to teraz.
Tak, zobaczmy w ogóle, jakie mamy oceny, bo tutaj wygląda tak, że możemy od razu jakby wykluczyć osoby, które mają, jakby zobaczmy, jaka jest topka. Topka to jest zdecydowanie ostatnie trzy pozycje.
Tak.
I to nie przez to, że akurat ostatnie trzy pozycje to są jakby, no topka też jakby wartościowo wyspy, ale po prostu te wyspy wyglądają najlepiej, więc ktoś musiał tam faktycznie najwięcej czasu poświęcić, no i widzicie to, że faktycznie ktoś tam dużo czasu poświęcił, więc tak, ja usuwam wszystkie powyżej, ponieważ te wszystkie powyżej i tak nie mają podjazdu pod te ostatnie.
Dobra.
I teraz musimy się tylko zastanowić, czy ta wyspa, którą tutaj mamy, na ile ją oceniamy.
8,5 może.
Czyli lepsza niż Kokoseku.
Ale poczekaj, Kokoseku to było... No myślę, że lepsze. A ty?
Super tma. Ja powiem tak, moim zdaniem ta wyspa jest bardzo na równi z wyspą Podpowiedz.
Nie, bardziej chyba.
Myślisz?
No może być 7,5 możemy dać.
No bo
No dobra, no to zróbmy w takim...
jakieś parkury zrobił też.
Dobra, to zróbmy w takim razie tak, że... No dobra, no to ocenimy w takim razie na te 7,5. 7,5 na 10. To jest twoim zdaniem dobra ocena? Czy mamy to dobrze zrobione w tym momencie?
Nie wiem.
Ja uważam, że tak. Może tak być. Uważam, że jest to fair. Jakby ta wyspa no nie jest najładniejsza. Zdecydowanie ta Sip ma ładniejszą wyspę.
Trochę może zabałaganiono. Jak to się mówi?
Ale zabałagania... Nieważne. O, tu patrz, masa podpisów jest. Też fajne.
Dobra, no.
No nie, no dobra, no jest lepsza niż ta wyspa Podpowiedz, ale nie jest lepsza niż wyspa Kokoseka. Chociaż nie, dobra, dajmy 8.
Dajmy 8 też.
Dajmy 8, niech jest na równi z tym z Kokosekiem. Czyli mamy jedno pierwsze miejsce, dwa drugie i jedno trzecie.
Tak.
Czyli musimy tym osobom przyznać właśnie klucze, tak jak powiedziałem, pierwsze miejsce dostaje mega klucz, drugie miejsce dostaje, czyli dwie osoby w tym momencie dostają po jednym kluczu z wyspy znaczy z wyspy, Boże, ze skrzynki super i podpowiedź dostanie, no albo nie, wiesz co, zróbmy to inaczej, bo ta A klucz jest średni.
Super.
Zróbmy tak, Zip dostaje 3 klucze mega, drugie miejsca dostają jeden klucz mega, a podpowiedź dostanie klucz super.
No. Dobra, dobra.
Tak będzie lepiej. No i tyle, widzowie, poocenialiśmy dzisiaj wasze wyspy, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście następnym razem będziemy oceniać wyspy również osób, które nie są w topce, ponieważ teraz po prostu tak było nam najłatwiej, ale w pierwszej kolejności będziemy oceniać wyspy osób, które mają jakąkolwiek rangę na tym serwerze, czyli albo VIP, albo Super VIP, albo tam Kit Cox, więc wbijajcie na Discorda, ponieważ tam będę was prosić, właśnie was, tych ludzi z rangami, żebyście podsyłali swoje niki, ponieważ na wasze wyspy będę wchodził. O tyle, jaki się dzisiaj zaplątany czuję. Kończymy odcinek, trzymajcie się. Elo!